Widzę kilka nowych twarzy, tak jak na początku mówiłam. Witam bardzo serdecznie jeszcze raz starych studentów, nowych studentów, młodych studentów. Jeżeli nie przeczytaliście tego na naszej stronie, to gdzieś tam podawaliśmy sobie pocztą pantoflową. I ten projekt przeszedł. Dostaliśmy dotację w wysokości 23 tysięcy euro. Poznacie Państwo kraje partnerskie i terminy wyjazdów. Regulamin. Chcemy opracować regulamin wyjazdów.
Ale teraz spełnienie, czy czujemy, że mamy to bezpieczeństwo? Na ile? Też od 0 do 6. Czyli, że chcemy, żebyśmy byli bezpieczni, chcemy na szóstkę, tak, na 6 łamane przez 5 na przykład, czy przez 2, bo się nie czujemy bezpiecznie. Ważne to dla nas, ale na przykład nie mamy pieniędzy. To piszemy, że bardzo ważne, bo 6, a nie mamy pieniędzy, no 0, jesteśmy, nie czujemy się bezpiecznie.
Robisz to, co chcesz, mówisz to, co wiesz, wszystko byś zmienić chciał. Każdy zwykły gest, każda prosta myśl, wszystko to złości cię. Lecz poczekaj, mamy czas, tyle mamy dni, cały wiek. Popatrz, jaki świat, ile trudnych spraw, jeszcze dziś nie znasz ich. Jeszcze przyjdzie czas, jeszcze parę lat, może ktoś radę da. Jeszcze swój egzamin zdasz, będziesz umiał coś. Na pewno sobie doskonale radę dasz. Zobaczysz, minie złość, cały gniew.